No kochani, trzeźwi to my chyba nie wstaniemy od tego stołu. Kieliszków jest tutaj masa. I octów też jest ogrom.
Tak, i dzisiaj jest dzień zlewania octów i przy okazji też degustacja, bo upominaliście się już o to, że dawno nie robiliśmy degustacji octów. I zacznijmy od octów, które już są zlane. Niektóre już mają kilka miesięcy. To mamy ocet przytulia,
Przytulia czepna.
ta, którą ty lubisz,
Tak, bardzo jestem ciekawy smaku.
oraz ocet z kotków leszczyny. To robiliśmy kotki leszczyny.
A, faktycznie.
To jest wczesna wiosna.
No dobra, nie po całym, no.
No, trochę upij, a potem ja upiję. Czyli ocet z kotków leszczyny.
Pięknie wyklarowany.
Bardzo ładny kolor ma.
Pachnie delikatnie.
Pokaż. Tak, zapowiada się bardzo delikatny smak.
Tak. Jest bardzo delikatny, ale jednocześnie bardzo dobry.
Taką ma lekką goryczkę. Bardzo delikatny posmak, ale bardzo smaczny.
Tak powiedziałbym, że posmak dobrego wina.
Ale nie ma win, bo nie poszło winną,
No nie, nie, nie poszło, nie, nie, no jest ocet, ale taki.
z nutką winną, można by tak powiedzieć. Zobaczymy teraz przytulię czepną. A, żeby wyczyścić kubki smakowe odrobina imbiru. Przytulia czepna. Co teraz powiesz na temat octu z przytuli czepnej, której mamy mnóstwo zasuszonej, a jeszcze rośnie. Z suszonej też można zrobić ocet.
Też delikatny zapach.
Ale inny. Każdy ocet ma inny smak, inny zapach.
Mocniejszy.
O, powiedziałabym, że bardzo mocny.
I bardzo dobry.
O! Bardzo mocny, słuchaj.
Smakowo też wyśmienity.
Bardzo mocny i bardzo dobry. Teraz płatki maka polnego. O! Jeszcze coś tutaj widzisz, musiało buzować. Zobaczymy dlaczego.
Ale intensywny zapach ma, bo otworzyłaś i już czuć.
Zobaczmy, co z tego wyszło. Płatki maka polnego.
Zobacz, jaki intensywny zapach.
Ale nie powinno tak gazować. Czyli znaczy, że zrobiła się z tego lemoniada.
Jest delikatny, ale rzeczywiście są bąbelki.
Tak, trzeba go otworzyć.
Zrobił się gazowany, bardzo, bardzo delikatny, ale trzeba udostępnić mu powietrze, bo on tego potrzebuje.
Mhm.
Nie ma ani osadu, ani nic. Jest bardzo ładny. Teraz dalej mamy chaber bławatek, tylko kwiaty. Widzisz, i tu nie było gazu.
Mhm.
Same kwiatki chabra bławatka.
Bardzo ładny kolor.
Tak, ale właśnie jeszcze wracając do maka polnego, jego płatków, to aż dziw, że to jest taki intensywny kolor, prawda?
Mhm.
No a teraz co o tym powiesz? Z chabra bławatka?
Zapach bardzo ładny, delikatny. Bardzo delikatny i bardzo smaczny.
Bardzo dobry. Mhm.
No.
Właśnie z takimi octami mogłyby zaczynać sobie swoją przygodę octową osoby, którym nie służy ten mocny smak octów.
Mhm.
Teraz mamy octy, które są w robieniu się. I tu od razu najpierw zacznę od wyciągnięcia matek octowych, żeby się w ogóle do tego dostać. Ręce mam umyte.
Ale piękne. Mm. Szok.
Po prostu nie... Taka gruba, no wspaniała matka, jedna, ale druga jest jeszcze, bo opadła wcześniej, druga matka octowa, znaczy potem się kolejna zrobiła. Muszki oszaleją z radości.
Muszki.
Zaraz zamknę. O! Proszę, a ja już zamykam ten słój, żeby nam tu muszki nie grasowały. Czyli truskawka.
Truskawkę już znamy, bo chyba
Ale nie degustowaliśmy.
ostatnio nie degustowaliśmy. Mówiliśmy, że truskawka nas zachwyciła.
Mówiliśmy, tak, ale nie próbowaliśmy, więc teraz jeszcze ona postała troszkę.
Mhm. Zapach bardzo ładny.
Chociaż właśnie dlatego dorabiałam, że nam tak smakował ten ocet.
No właśnie. Tak, jest świetny. Jest naprawdę świetny.
Tak. Jaki ocet z natki pietruszki.
Mhm.
I ma
Ma posmak truskawek.
truskawki.
Mhm. Na zdrowie.
Ma posmak truskawek, dziękuję. Dobrze, odstawiam truskawki.
Mhm.
Biorę borówki.
Świetny.
Biorę borówki.
No z borówek jeszcze nie próbowaliśmy octu.
Nie, nie próbowaliśmy, ale znów Dzisiaj będzie zlewany, więc wyjmę matkę octową. Jest o wiele delikatniejsza aniżeli tamta, ale ma piękny kolor.
Mhm.
Czerwone daję już teraz do czerwonych. Nie mam tyle miejsca, żeby trzymać wszystkie matki osobno, w zależności od rodzaju. Teraz tak, tym, żeby się nie mieszały smaki.
Aha, to
Proszę.
zamknij od razu. Bardzo ładny zapach.
I bardzo ładny kolor.
Bardzo ładny kolor. I znakomity smak.
Tak. O, pyszny.
Znakomity smak.
Nie próbowałam jeszcze tego octu.
No. I ma moc, tak po chwili tą moc czuć.
Tak. I wiesz co, tak jak w przypadku truskawki, tak samo tutaj czuć smak truskawki i borówki.
Tak.
Pyszny. Dobrze, tego odstawiamy.
Ile jeszcze mamy?
Jeszcze jeden owocowy, czerwony, to jest porzeczka.
Też nie próbowaliśmy jeszcze.
Tak, z porzeczki nie próbowaliśmy, więc nie, ta matka octowa już wygląda troszeczkę inaczej. Nie, myślałam, że to jest pleśń, ale nie, ona ma, zobacz, zupełnie inną strukturę.
Ale całkiem inaczej wygląda.
Całkiem inaczej wygląda. To jest wszystko zwarta struktura. Może to pokażę, bo to wezmę talerz i na talerz ją wyjmę. Ale dysk.
Taka sztywna, nie?
Bardzo sztywna. Bardzo sztywna. Patrz. O! <laughs> Wygląda, jakbym ci dała naleśnik do zjedzenia.
Coś niesamowitego. A ciekawe, jak to smakuje.
Wiesz co, robi się z matek octowych, octy oczywiście, co jest nieprawdopodobne. I robi się z matek octowych też octy.
No, z matek octowych się robi octy, no to wiadomo.
Po prostu szok. A wiecie, kochani, spróbujcie to przekroić. Nawet nożem. Potem trzeba będzie dolać octu, żeby matki octowe były przykryte octem.
Proszę. Teraz wytrę z tego stołu i przejdziemy do octów ziołowych. Próbuj.
Wiesz, jaki ma zapach?
Jaki?
No weź, zobacz, czy też poczujesz to samo.
Nie wiem, nie czuję.
Dla mnie czekoladowy.
Tak? Pokaż.
No zobacz, taka czekoladka, jakbym czekoladę wąchał. Nie?
Nie wiem, no okej, spróbuj.
To jest porzeczka.
Mhm.
Jest okej, aczkolwiek porzeczki nie czuć.
Normalny ocet, porzeczki nie czuć.
To jakiś inny posmak ma niż porzeczka.
Po prostu jest to, ma smak octu i tyle.
O.
Dobrze, to teraz chwilka przerwy.
Czyli teraz wrotycz.
Tak, wrotycz. Krzysiu siedzi ze złamaną nogą. Muszę go obsłużyć z tymi słojami, z tymi...
Nigdy mi tak żona nie mówiła. Nie chodź tak dużo, zostaw, ja przyniosę.
No, tak, teraz...
Zostaw, ja to zrobię.
O! Rwie się matka, ale dlatego, tak, dlatego, że są po prostu poprzyklejane kwiaty i to trzeba będzie kwiaty wyjąć i włożyć z powrotem do octu.
Ale poprzyklejane są te.
Jeżeli chodzi o ten ocet wrotyczowy, to matka octowa zrobiła się za wcześnie według mnie, bo co prawda kwiaty spadły na dół, ale one są bardzo jeszcze sztywne i ten ocet no nie ma jeszcze nawet 3 tygodni w nastawie, ale zobaczymy, spróbujemy jaki jest. I zdejmę matkę octową, ale chyba nie będę go dzisiaj jeszcze zlewać.
Zapach ma bardzo ładny.
No właśnie, z tym octem, z piciem z tego octu wrotyczowego to należy uważać, bo w zasadzie on jest zalecany jako do użytku zewnętrznego, bo zawarty tujon może źle wpływać na wątrobę.
Znaczy ja piję codziennie
Tak, ale pijesz...
ocet, ale oczywiście tak 2-3 łyżki na szklankę wody.
Ale ocet wrotyczowy?
Tak. W wrotyczu.
Nie, nie, nie.
Nie? Nie, ze żmijowca, przepraszam.
Ze żmijowca ty pijesz.
O. Wyjątkowy.
Oj, bardzo dobry.
Wyjątkowy smak.
Mocny i ma swój smak.
Mhm.
Ma swój smak i to jest właśnie taki smak, który jest odzwierciedleniem zapachu wrotyczu, tak można by powiedzieć.
Mhm.
I jeszcze jeden z tych właśnie
Jejku, wyjątkowy jest. Naprawdę wyjątkowy.
I podobna jest sytuacja z nawłocią, że matka octowa też zrobiła się troszeczkę za szybko. Wezmę to.
Dać talerz jeszcze?
Ja wezmę. Sieć. Sieć, sieć.
Siedź, ja wezmę.
Nie wykonuj niepotrzebnych ruchów nogami. I tutaj mamy też matkę octową, ale ta już jest mocniejsza, chociaż też zobaczcie z nawłocią. Też jaka słoneczna.
Ależ piękna.
Czekaj, wypłuczę to, żeby się, wiesz, jak przy winie smaki nie mieszały.
Zobacz, jak to pięknie wygląda.
Tak, bardzo ładnie. Tu. No i próbuj. Nawłoć. Pięknie pachnie.
Ale nie jest to jakiś zapach taki intensywny.
Nie, delikatna, ale piękna.
Bardzo delikatny.
Matka octowa też wspaniała. Świetna.
Cudny jest. Taki słodkawy.
Ale ma... Pierwszy raz piję ocet z nawłoci. Ale jest... Zupełnie ma inny smak niż inne octy. To jest nieprawdopodobne. Jest po prostu octem słodkawym. Właśnie. Prawda?
Jezu, świetne. <laughs> Naprawdę. Ja jestem zachwycony tymi octami. Ich smakiem.
Nie, no to jest wybitny ocet. Wybitny. Ale jeszcze przecież, kochani, nawłoć jest.
No.
Jeszcze nawłoć rośnie, a przypuszczam, że w tych rejonach zimniejszych ona teraz dopiero będzie miała swój szczyt kwitnięcia, więc naprawdę warto jest zrobić ten ocet. Tak, dorobimy jeszcze, zbierzemy nawłoci i dorobimy, chociaż mamy też nawłoć suszoną, dużo, ale suszona, też suszonej będzie ocet, ale skoro jest świeża, to się zrobi. A ona jest szczególnie przydatna Tobie, bo ona ma też działanie przeciwzapalne, przeciwbólowe, a Ciebie złamana noga boli. Też wpływa regulująco na pracę jelit, na perystaltykę, ma takie działanie przeciwbakteryjne, więc skoro ocet przejmuje też właściwości rośliny, z której został zrobiony, to on jest dla Ciebie idealny, idealny.
Myślę, że dla wszystkich jest idealny.
Ale to jest odkrycie sezonu dla mnie, ocet z nawłoci. No i tyle mamy dzisiaj do degustacji, natomiast jeszcze jest nastaw z octu na ocet z Pomidorów.
Pomidorów i z tymiankiem.
Tak, to są pomidory i tymianek. Tam jest jeszcze oczywiście bardzo dużo octu jabłkowego. Jest jabłko pomieszane z borówką, jabłko z cynamonem i z goździkami. Dzisiaj nastawię ocet z gruszek i pieprzu syczuańskiego. No i nie wiem, co mi wyobraźnia podpowie, ale który dla Ciebie, tak zapytam jeszcze, który dla Ciebie ocet jest zaskakujący i wybitny?
Myślę, że z tego wrotyczu.
Z nawłoci.
Nawłoci.
Z nawłoci, tak.
Nawłoci, tak.
Truskawka, super.
Super.
Borówka, tak samo świetna, ale nawłoć ma w sobie zupełnie inne smaki aniżeli octy takie.
Agrest mnie trochę zaskoczył, że tak nie ma posmaku agrestu.
Słaby. Ale agrestu dzisiaj nie próbowaliśmy.
Znaczy nie agrestu, przepraszam, porzeczki.
Aha, porzeczka, no, no.
Porzeczki. Nie ma posmaku porzeczki i taki, no, taki inny, mało, mało wyrazisty, tak.
Mało wyrazisty.
Ale poza tym te octy wszystkie są genialne. Naprawdę genialne.
Także kochani, macie jakieś pomysły na octy? Możecie nam podpowiedzieć, może jeszcze zrobimy coś według waszego przepisu, ale jeżeli macie, natomiast jeżeli macie tylko możliwość, żeby zebrać nawłoć, to zróbcie ocet z nawłoci.
I teraz mam obraz mojego marzenia, czyli piwnicy z octami. I już sobie wyobrażam, że stoją tam beczki drewniane, robimy octy, degustujemy octy i mamy octy z wielu lat.
A potem je butelkujemy tak jak w winnicy.
Właśnie.
Ale żeby się marzenia spełniły, to trzeba je mieć, więc może, może. Kochani, a wszystkie te piękne słoje, czy to właśnie w takim kolorze szkła butelkowego, przepiękne, takie nadrukowywane, jak na przykład ten słój Wam pokażę, niby biały, ale przecież ma tutaj wydrukowanych mnóstwo takich wyciśniętych owoców. Nie wiem, czy to dobrze widać. Oraz takie buteleczki. Ja używam takich butelek właśnie typu kubuś, ponieważ w nich trzymam próbki octów. Jeżeli ktoś chciałby spróbować albo zobaczyć kolekcję, to wtedy mam właśnie w takich mniejszych buteleczkach. Do tego na przykład są takie bardzo ładne, różnego kształtu etykiety. I te wszystkie akcesoria możecie oczywiście kupić w sklepie superbutelki.pl. My bardzo lubimy ten sklep i tam się zaopatrujemy we wszystkie te akcesoria do octów i do przetworów. W opisie do tego filmu będzie link do sklepu superbutelki.pl.
Gdy klikniecie w ten link, zostaniecie przeniesieni do sklepu. To jest link afiliacyjny, to znaczy, że jeżeli zrobicie zakupy, my otrzymamy za to drobną prowizję, a tę prowizję przeznaczamy na zakup karmy dla naszych zwierzaków. Bardzo serdecznie dziękujemy Wam za zakupy.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat Się cieszyć z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.